W odpowiedzi na to pytanie chciałabym tylko podkreślić, a nie mówiłam, tak to właśnie wygląda. Jeżeli mamy egzekucję komorniczą z nieruchomości, wiemy, że komornik będzie próbował sprzedać naszą nieruchomość, szykuje się do licytacji, jest już operat szacunkowy, otrzymaliście już jakąś informację, wiecie, że jest prowadzona egzekucja, to nie wahajcie się złożyć wniosku o ogłoszenie upadłości, bo to uratuje Wam sytuację przynajmniej na 2 lata, a więc tutaj, kiedy komornik sprzedał Pani tą nieruchomość, została Pani bez środków do życia, no i z długami, tak? Przede wszystkim jeszcze te długi zostają do spłaty. Natomiast w upadłości konsumenckiej macie to, że możecie Państwo liczyć, że sąd przyzna Państwu środki na wynajem innego lokalu, co też zabezpiecza Was na ten okres 2 lat, ponieważ dostajecie równowartość 24 czynszów. Możecie sobie Państwo wynająć mieszkanie i swobodnie jeszcze przez te 2 lata skorzystać z tych pieniędzy po sprzedaży i później, w późniejszym terminie znaleźć sobie ewentualnie inne mieszkanie, jeżeli to by Państwu nie odpowiadało. Chciałabym się też skupić tutaj na Pani i przede wszystkim podpowiedzieć Pani, co zrobić. No w tej sytuacji może Pani oczywiście ogłosić upadłość konsumencką, złożyć taki wniosek o ogłoszenie upadłości, zrobić tą upadłość bez względu na to, czy Pani nieruchomość została sprzedana. Jeżeli została ona przez komornika sprzedana, to jak najbardziej nic nie tamuje, aby Pani składała wniosek o ogłoszenie upadłości, no żeby ten wniosek został ogłoszony i żeby Pani została, że tak powiem, oddłużona z tych pozostałych zobowiązań po utracie całego majątku. Nie ma żadnych przeszkód. Jeżeli Pani potrzebuje wsparcia, pomocy, zapraszam Panią bardzo serdecznie, przeprowadzę przez proces upadłościowy. Pamiętajmy, że na każdym etapie naszego zadłużenia, naszych problemów finansowych możemy zwrócić się do sądu o ogłoszenie upadłości, skorzystać z tego prawa, no nie bać się przede wszystkim, bo jak sami Państwo widzicie, niestety komornik zrobił swoją robotę, bo musiał. Wierzyciel wniósł wniosek o egzekucję z nieruchomości i komornik musiał tą egzekucję wykonać, musiał zlicytować to mieszkanie. Natomiast, tak jak wspomniałam na początku, niestety u komornika nie mamy takich dobrych przywilejów. Nie ma też tego ustawowo nigdzie zapisanego, że komornik musi Państwu zabezpieczyć jakieś środki. Po prostu po sprzedaży Waszej nieruchomości, jeżeli sami dobrowolnie nie wyprowadzicie się w egzekucji komorniczej, to czeka Was eksmisja, kolejne koszty i nikt nie będzie się zastanawiał, gdzie pójdziesz ze swoimi dziećmi mieszkać. Natomiast tutaj już w upadłości konsumenckiej macie Państwo zupełnie inaczej. Macie zabezpieczony byt na przynajmniej 2 lata. Serdecznie Was pozdrawiam i w razie pytań piszcie.